Gdyby pan marszałek Hołownia zdecydował się, gdyby został wybrany, no to, to, to nie jest kwestia takiego, tego, że wracamy do tego, co było, bo my już nie mamy, można powiedzieć, do czego wracać też przy takich niskich notowaniach, jakie mamy w sondażach poparcia dla partii politycznych. Nie mamy co wracać do tego, co było przed, przed tymi wszystkimi ostatnimi wydarzeniami. Tylko musiałaby to być zmiana i sposobu funkcjonowania Szymona Hołowni jako przywódcy naszego ugrupowania, zmiana funkcjonowania naszej partii. W jakimś stopniu dookreślenie się tej partii na nowo, pokazanie, jaką rolę chce pełnić w koalicji, jeżeli chodzi o sposób postępowania wobec naszych koalicjantów, w tym największego koalicjanta Koalicji Obywatelskiej, pana premiera Tuska, ale z drugiej strony powiedzenie, no, gdzie my jesteśmy na scenie politycznej, jeżeli chodzi o nasze priorytety, jaka, jakie sprawy powinny być dla nas e, najważniejsze. Więc dlatego uważam, że te styczniowe wybory są tak istotne i stąd nie dziwi mnie towarzystwo tak szanowanych koleżanek i kolegów, którzy chcą kandydować. No, przypomnę, wybory u nas będą dziesiątego stycznia, do tego czasu jeszcze wiele może się zmienić. Dzisiaj jesteśmy na takim etapie, że wszyscy zbieramy podpisy. Cieszę się i dziękuję tym wszystkim, którzy, muszę powiedzieć, dość, dość licznie już złożyli podpisy pod moją kandydaturą. To jest duży, duży kredyt zaufania i duża odpowiedzialność dla mnie. Natomiast dziesiątego stycznia będziemy wybierać. Zależy mi, żeby to było rzeczywiście taki wybór, po którym odpowiedzi na te pytania, które przed chwilą postawiłem, zostaną w, w klarowny sposób przedstawione i po prostu pójdziemy w życiu, po życiu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt do przodu.